Z tego miejsca właściwie widzimy cały Kraków. To nowa lokalizacja State Street, to już piąta lokalizacja w Polsce, oprócz Krakowa jeszcze Gdańsk i czwarta w samym Krakowie, Big, z takim pięknym widokiem na całe miasto, a ze mną Wojtek Mrugalski z State Street, Rafał Romanowski, Re:view, i porozmawiamy dzisiaj o tym, jak State Street rozwija się pięknie, ładnie i szeroko na tych finansowo-technologicznych wodach całego świata. Jak to wygląda u Was w takim razie?
Rzeczywiście rośniemy, jesteśmy bardzo widoczni obecni w Polsce. Pracujemy tutaj ponad 10 lat. W tym czasie z grupy 70 osób, z którymi rozpoczynaliśmy przygodę w Polsce, rozrośliśmy się do ponad 5 tysięcy pracowników. Większość z nich zatrudniona jest w Krakowie, ponad 3,5 tysiąca, reszta w Gdańsku. Rzeczywiście jest to czwarte w tej chwili już biuro w Krakowie. Nie bez powodu. Kraków okazał się bardzo trafioną decyzją, jeśli chodzi o lokalizację State Street w Polsce. Zapewnia dopływ wykształconej kadry, ludzi utalentowanych, ludzi z bardzo różnym, ale bardzo gruntownym wykształceniem, ludzi nie bojących się ciężkiej pracy i ludzi pełnych nowych, ciekawych pomysłów.
Z całego świata.
Ludzi z całego świata, ponieważ około 9% naszej kadry to obcokrajowcy.
Czyli to jest taka, powiedzmy, różnorodna oferta, ale też w różne strony idzie rozwój firmy, tak? Mówiłeś o robotyzacji, automatyzacji, o przyglądaniu się przez firmę różnym kierunkom, obszarom jakby współczesnej wiedzy. Co to byłyby za kierunki?
Przede wszystkim staramy się być na bieżąco, obserwować rynek i szukać sposobów na zwiększenie produktywności. I automatyzacja i robotyka są oczywiście takimi kierunkami, w których podążamy. Szukamy możliwości wykonywania pewnych procesów sprawniej, szybciej, lepiej, w sposób bardziej kontrolowany. I temu właśnie służą te podejmowane w tym zakresie działania.
Czyli w pewnym sensie zatrudniacie, ale z drugiej strony zastanawiacie się, jak optymalizować pewne procesy, tak żeby technologia, którą mamy obecnie tak mocno rozwijającą się, byłaby dla Was przydatna.
Myślę, że to jest klucz do sukcesu. Mariaż z jednej strony wspaniałej, wykształconej, utalentowanej kadry, która jest tutaj pod dostatkiem i w Krakowie, i w Gdańsku, gdzie również działamy, a z drugiej strony pewne systemy i pewna automatyzacja i tak jak wspomniana przeze mnie już robotyka, które usprawnią nasze działania.
Okej, w takim razie State Street jako bank oraz State Street jako ta druga ważna struktura jakby w łonie całej korporacji. Powiedzmy coś o tym podziale jakby tych dwóch różnych ramionach jakby firmy.
Część firmy, która jest obecna w Polsce od ponad 10 lat, to State Street Bank, bank depozytariusz, oferujący usługi finansowe klientom instytucjonalnym. Ta nowa jednostka, która pojawia się obecnie w Polsce, to State Street Global Advisors. To ta jednostka firmy, która oferuje usługi doradztwa w zakresie strategii inwestycyjnych. To są tak zwani asset managers, osoby, które mają bezpośredni wpływ na zarządzanie aktywami.
Okej, czyli w takim razie rozwijamy się w wielu różnych kierunkach, patrzymy jakby globalnie na rozwój i na to, co dzieje się w świecie, a technologie mogą być tylko i wyłącznie przydatne i użyteczne dla takiego dużego w końcu organizmu. Ile Was jest łącznie w takim razie na świecie?
Na świecie w State Street pracuje ponad 30 tysięcy ludzi. Jeśli włączymy w to również grupę osób, które pracuje z ramienia naszych współpracowników w ramach joint venture, to jest to ponad 40 tysięcy osób.
Aha, i zarządzacie jakąś strasznie wielką kasą.
Rzeczywiście aktywa, które nam powierzono, to są miliardy dolarów. Natomiast myślę, że istotniejszą dla nas kwestią jest to, jakich ludzi zatrudniamy. Dbamy o to, żeby ta różnorodność, żeby ona była wykorzystywana pozytywnie dla rozwoju firmy. I ta różnorodność dziś jest szczególnie widoczna, kiedy gościmy w Krakowie rzeźbę Fearless Girl, która reprezentuje wysiłki State Street w kierunku zapewnienia odpowiedniej reprezentacji kobiet w zarządach firmy. Różnorodność ma wiele przejawów w State Street. Dbamy o to, żeby zapewnić różnorodność myślenia, żebyśmy wszyscy nie mówili tym samym głosem, żeby było miejsce na dyskusję, na nowe rozwiązania, nowe pomysły.
Czyli demokratyczna organizacja w wielkim świecie finansów, ale parytet płciowy zachowany idealnie, 53% kobiet zatrudnionych w State Street, to brzmi dobrze.
53% pracowników State Street w Polsce to kobiety, ale warto zaznaczyć, że równo połowa osób zatrudnionych na wyższych stanowiskach kierowniczych to kobiety. Ten parytet został właśnie tutaj zachowany na najwyższych szczeblach.
No to idealnie, w takim pozytywnych parametrach w takim razie rozmawiamy w nowej lokalizacji State Street. Dziękuję bardzo. Re:view i State Street z nowego budynku BIG w Krakowie.